Podróżowanie to dla mnie zawsze niepowtarzalna przygoda. Odkrywam nowe miejsca, poznaję ludzi, ich historię, uczę się języka. Dzięki temu lepiej odczytuję i rozumiem kulturę oraz zwyczaje. Połączenie podróżowania z edukacją pozwala rozwinąć siebie i poszerzyć horyzonty. Wielokrotnie okazuje się, że podróż gdzieś hen daleko zmienia spojrzenie zarówno na cudzą, jak i własną kulturę czy tożsamość. Wiedziona ciekawością, jakie doświadczenia międzykulturowe zbiera kadra dwudziestego Liceum Ogólnokształcącego w Poznaniu, umówiłam się na spotkanie z osobami, które brały już udział w kursach międzynarodowych. Zaproszone osoby opowiedziały o własnych doświadczeniach udziału w programie Erasmus plus.
Kadra w dwudziestym L O korzystała przede wszystkim z kursów metodycznych i były tutaj różne, od chociażby najnowszych metodologii, na którym na takim kursie byłam ja, poprzez kursy, cały szereg różnych kursów dotyczących narzędzi, ale było też parę kursów językowych, na które wybrali się niektórzy z moich kolegów i koleżanek.
Człowiek lubi się uczyć, uczyć całe życie. Różnych rzeczy, różnych wyzwań, podejmować wyzwania i to jest piękne. No a jeżeli się to robi w towarzystwie i w grupie, gronie osób, które się lubi,
Podobało mi się, tak. Podobało mi się, że nie, nie tylko spędziły, spędziłam miło czas pod kątem turystycznym, wakacyjnym, nie wiem, kulturalnym, ale też ym, podobało mi się, że spotkałam tam mnóstwo fajnych ludzi, sympatycznych, otwartych.
bycie wrzuconym w grupę e, taką wielokulturową, wielojęzykową, gdzie jedynym językiem, żeby się porozumiewać, był język angielski, zrozumieć, co do mnie mówią i odpowiedzieć na pytanie na temat. <laughs> To było wyzwaniem. No, wyzwaniem też było to, że na przykład jedziemy jakimś autobusem, gdzie kupowałyśmy sobie tygodniowy bilet, no i codziennie gdzieś tam jechałyśmy. I nagle w połowie drogi autobus zmienia kierunek, jedzie w zupełnie innym kierunku i potem się odnaleźć i wrócić z powrotem do domu. <laughs> To też było wyzwanie, jakby nie było.
Na pewno udało się poprawić znajomość języka angielskiego. Taki był cel główny i zamierzenie. To już był drugi mój wyjazd tego typu i po każdym z tych wyjazdów widzę poprawę, jeśli chodzi o, o funkcjonowanie w tym obszarze anglojęzycznym.
Ostatnio byłam na kursie dwutygodniowym w Barcelonie w ubiegłym roku. W pierwszym tygodniu to był kurs związany z rozwijaniem kompetencji cyfrowych, w drugim tygodniu był to kurs metodyczny.
Brałam udział w dwóch kursach.
Pierwszy dotyczył Europejska Szkoła dla Wszystkich Dzieci, a drugi poszukiwanie bioróżnorodności i ekologii, takie kreatywne poszukiwanie tej, tej bioróżnorodności.
Metod było bardzo dużo. Myślę, że tak naprawdę największy nacisk, albo to, co z kolei było dla mnie takim prawdziwym konikiem, to była praca przede wszystkim z uczniem i wzmacnianie autonomii ucznia. I na to chciałabym też postawić największy nacisk w swojej pracy, ponieważ jest to rzecz nieodzowna w przyszłości przede wszystkim. Na samym początku, kiedy pojawiła się okazja wyjazdu, myślałam raczej dosyć sceptycznie o samym wyjeździe i o samym kursie. Dopiero potem, kiedy byłam już tam, kiedy mogłam trochę rozsmakować się w samej kulturze, kiedy zobaczyłam, jak wygląda ten kurs, a przede wszystkim sama osoba prowadzącego i szkoły, do której pojechałam, to było przede wszystkim to, co mnie do tego kursu przekonało i to było największym atutem to, że można teraz pewne elementy tego kursu wykorzystać w praktyce i że było to niesamowicie ciekawe, bardzo fajne doświadczenie.
Największą radość w tym kursie sprawiło mi spotkanie z nauczycielami z różnych krajów świata, przede wszystkim Europy, ale też i z Azji. Wymiana doświadczeń, wymiana, także wymiana technik, metod nauczania.
Na kursach poznałam wiele programów komputerowych, które mogłam później właśnie wykorzystać w pracy nauczyciela.
Najbardziej jestem dumna z tego, że jadąc na taki dwutygodniowy kurs, człowiek musi polegać na sobie, tak? Uczy się przede wszystkim również też tolerancji, wielokulturowości, ponieważ spotykamy osoby z różnych krajów, otwartości, uczymy się również takiej pewności siebie w wykonywaniu różnych działań i w życiu poza granicami Polski.
Będąc na samym kursie w Irlandii, myślę, że przede wszystkim pozbyłam się kompleksów. Zobaczyłam, bo to też było ciekawe doświadczenie dla mnie z perspektywy e, nauczyciela i trenera. Zobaczyłam, jak pracują inni trenerzy, w jaki sposób oni wzbogacają swój warsztat, jaki mają kontakt chociażby z, z uczniami, z kursantami. I myślę, że tak naprawdę to było bardzo cenne doświadczenie dla mnie osobiście.
Było to dla mnie bardzo osobiste przeżycie, bo ja po raz pierwszy zostawiłam na tak długo dzieci, rodzinę, więc były łzy, były czasy tęsknoty, ale też było to dla mnie takie doświadczenie, gdzie pokonałam taką swoją wewnętrzną barierę, taki stres związany właśnie z tą barierą językową Z tym, że musiałam mówić w języku angielskim. No i oczywiście tak mogłam dostrzec swoje takie słabe i mocne strony.
Uświadomiłam sobie, że jestem Polką i była chwila na zastanowienie się, dlaczego mogę być z tego powodu dumna, czym mogę się pochwalić. Bo mieliśmy też, oprócz nauki języka, była też chwila nauki o kulturze.
Edukacja międzykulturowa to przede wszystkim poznawanie nowych osób, nowych kultur, poznawanie tradycji, zwyczajów, osób, które też reprezentują inną religię, mają inne systemy wartości, tak? To jest też poznawanie systemów społecznych, demokratycznych danych, danych państw.
To jest, dla mnie to jest, wie pani co, to jest właśnie e, kontakt z ludźmi, otwartość, uczenie się e, siebie nawzajem. Bez takich jakichś, nie wiem, uprzedzeń, tak? Jesteśmy partnerami, tak? Niezależnie od kraju, w jakim mieszkamy, co robimy, jesteśmy dla siebie równi. I to jest dla mnie bardzo ważne.
W, w przypadku młodzieży i tych wyjazdów, które są organizowane i były organizowane, to jest przede wszystkim potwierdzenie tego, że wiedzą, po co uczą się języka obcego, że on się przydaje i będzie się przydawał im w życiu na co dzień, bo będą na nim, ba-, bazując na nim pracować. Do tego oczywiście poznają obce rejony i stają się one dla nich bliskie. No i oczywiście rzecz bardzo ważna, czyli przyjaźnie, koleżeństwo. To jest poznawanie ludzi, młodych ludzi z innych rejonów Europy i jak gdyby poznawanie przyjaciół, z którymi być może będą przez lata, których będą odwiedzali jako studenci, jako ludzie dorośli, będą organizowali wspólne biznesy, będą też uczyli się ich kultury, prawda? Bo ona jest w Europie podobna, ale różna i to jest też niezmiernie cenne, że wtedy się uwrażliwiamy na to, że każdy jest troszkę inny, no i akceptujemy tak naprawdę to, jak każdy funkcjonuje.
Udział w wymianach, kursach międzynarodowych daje mnóstwo inspiracji zarówno dorosłym, jak i młodzieży. Można poszerzyć wiedzę merytoryczną, rozwinąć warsztat pracy, kompetencje językowe i co najważniejsze, rozwinąć siebie. Najcenniejsze jest chyba jednak spotkanie z drugim człowiekiem, tylko pozornie innym od nas samych. Okazuje się bowiem, że wiele kwestii nas łączy bez względu na pochodzenie. Dlatego właśnie edukacja międzykulturowa uskrzydla.